Dobrze, w takim razie teraz zadawał pytanie pan Grzegorz Janeczek. Proszę bardzo o udzielenie pytania kandydatowi.
I nie, nie zarzucałam państwu, państwu polskiemu, tak, że, że działa w oparciu o partie polityczne. Ja się odnosiłam tylko do działalności partii na poziomie samorządu, który jest podstawową jednostką.
Przepraszam, że przerwę, ale konkretne pytania, konkrety.
Tak, ale i konkretne pytanie, tak. Też temat, który wielokrotnie poruszałam. Napisałam do pana interpelację z zapytaniem, ile osób pan zatrudnił od, otrzyma, od początku sprawowania władzy. Do dwa tysiące dwunastego roku było to trzydzieści pięć osób, w tym, w tym dwóch doradców, którzy kosztowali sto trzydzieści tysięcy. Czy może pan powiedzieć, ile do końca kadencji przybyło tych osób?
Najpierw chciałem powiedzieć, że dobrze, że Pani przeczytała moją informację, mój list, który wysłałem do mieszkańców. Tam są informacje, co mamy zamiar robić i skąd można zyskiwać pieniądze. Co do, proszę Państwa, zatrudniania. Ja bym się zapytał Was, jak w urzędzie jest pięćdziesiąt dwa etaty, to trzydzieści sześć osób bym zatrudnił, to gdzie oni by byli? Problem polega na tym, że większość z nich to są pracownicy na roboty publiczne, stażyści, osoby, które na przykład zatrudniamy po to, że do, są dofinansowywania z państwowego, na przykład Powiatowego Urzędu Pracy. Korzystamy z tych osób szeroko. Zatrudniałem doradców. Tak. Dlaczego? Bo trzeba. Moim doradcą do spraw służby zdrowia, a więc dziedzinę, która, proszę Państwa, w Głownie przyniosła nam dwadzieścia pięć milionów długów, był wieloletni dyrektor Narodowego Funduszu Zdrowia oddział w Łodzi, pan Paweł Paczkowski. To nie był mój kolega, bo ja człowieka wcześniej nie znałem, oprócz tego, że wiedziałem, że jest fachowcem. Pracował przez szesnaście miesięcy i zakończył pracę w grudniu dwa tysiące dwunastego roku. To naprawdę jest ewenement, żeby w tak małym środowisku pracowała osoba o tak wielkich kompetencjach w tym zakresie. Chodziło o to, że w momencie, kiedy miasto odzyskało, uzyskało dwadzieścia, ponad dwadzieścia dwa miliony oddłużenia, żeby nie stracić, bo to nie to, żebyśmy to dostawali bezzwrotnie. Trzeba było spełnić warunki. Remedium, o którym tu pani mówiła i tak wychwalała, cieszę się, że pani wychwala to, to remedium, ale ile razy musiałem się yy, po, yy, starać o to, żeby, żeby wytłumaczyć, że bez tego yy, remedium, bez tejże przychodni, my będziemy być może musieli te pieniądze oddawać do, do Ministerstwa Zdrowia, bo to nie jest tak, że dali i zamknęli oczy. W związku z tym po to był ten doradca przez szesnaście miesięcy. I doradcy w sumie, powiem tak, w dwa tysiące dwunastym roku kosztowali pięćdziesiąt dwa tysiące, Tak? A powiem pani, że w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy odchodziły na emerytury dwie osoby, dwie panie, jeden radca prawny i jeden kierownik, to zapłaciliśmy od, za to, że poszły na emeryturę, a raz w międzyczasie, bo to jednak no, wiek wiekiem, były to osoby, które otrzymały jubileuszowe nagrody, które należą się w ramach pra- prawa pracy, to kosztowało sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jeśli przypomnę może jedną rzecz. Otóż opracowywany wniosek do Ministerstwa, już kończę, Ministerstwa Zdrowia kosztował czterdzieści osiem tysięcy złotych.
Przepraszam.
Ten wniosek, który był podstawą oddłużenia. Mój doradca w jednym roku kosztował czterdzieści osiem tysięcy.
Najmocniej przepraszam, ale musimy się pilnować regulaminu.